Hydreigon jest najlepszym, nie mega, mrocznym Pokemonem w całym Pokémon Go. Przewyższają go tylko dwa Megasy, Mega Houndoom i Mega Gyarados, ale jest lepszy na przykład od Mega Absola, od Shadow Tyranitara, od Shadow Honchkrowa czy od legendarnego Yveltala. Dlatego w tym momencie, w tej grze nie ma sensu rajdować na Yveltala, jeśli możesz zrobić Hydreigona. Na szczęście podczas Community Day'a na tego Pokemona, na którym byłem w Niemczech, udało mi się wbić X L-ki na wymaksowanie dwóch sztuk. Jedną już mam, bo udało mi się w ten sam dzień zrobić Lucky Trade'a za Shiny Dino. Także to jest mój pierwszy Lucky Shiny Hydreigon na pięćdziesiątym levelu. Ma piętnastkę ataku, więc jestem z niego zadowolony. Nazywa się Capuno, bo tak po niemiecku nazywał się oryginalnie ten Dino, którego dostałem. I dzisiaj, kiedy dowiedziałem się, że mam do zrobienia Lucky Trade'a z Adamem, to wiedziałem, że musimy stradować się właśnie za tego Pokemona. Podczas swojego Community Day'a Hydreigon otrzymał atak Brutal Swing, który właśnie sprawia, że jest on najlepszym, nie mega, mrocznym Pokemonem, który jest lepszy nawet od legendarnych mrocznych Pokemonów. Dlatego, jeśli nie braliście udziału w tym evencie, ten moveset w tym momencie można zdobyć tylko dzięki Elite T M C, ale szczerze mówiąc, jeśli macie jakieś Elite T M-ki, to moim zdaniem warto poświęcić jedną z nich na ustawienie takiego movesetu. Jeśli mielibyście tak jak ja zrobić Lucky Hydreigona z tym movesetem, to naprawdę się opłaca. <laughs> Cześć.
To może tak.
To co, robimy z Adamem trade'a za Hydreigona.
Hydreigona.
Shiny. Dużo ich porobiłeś wtedy na Community Dayu?
Trochę tam, z pięć sześć może.
No to ja też tak mniej więcej tyle, bo bardzo to jest przyszłościowe, jeśli chodzi o właśnie Lucky Trade'y, nie?
A no, no, no jeden z lepszych tych Dark, nie? Jakieś konkretne C P pod, pod ligę czy coś?
Nie, najwyższy. Ja mam dwa sześćset najwyższe.
Czyli najwyżej. No ja mam dwa osiemset.
Jeszcze będzie X L-ka, bo w innych miejscach złapane.
A, bo ty z Niemiec, no.
<laughs> Tak jest.
Europejski? To teraz byleby dobre I V, bo jak nie, to wiadomo kogo wina.
Tak jest. Nie no, kurczę, tak żeby, żeby ta dwunastka ataku nie była, nie? Tak, to ta czternastka chociaż.
No.
Dobra, to ty pierwszy sprawdzaj.
Miałeś, ile miałeś? dwa osiemset czy dwa sześćset?
Dwa sześćset.
To ja, no to lepszy. O, jest okej.
O, piętnastka ataku, fajnie. To jest, to się chwali. Dobra, to teraz sprawdzamy moje.
O, no to lepszy niż mój.
O, no może ty.
O jeden def.
Tak, o jeden punkt, o jeden punkt defensywy, no.
No.
Dobrze poszło. No to to jest taki, co można...
No i okej. Ważne, że piętnastka ataku, tak?
No o to chodzi, bo przecież na tym polega Pokémon na rajdy, nie? Żeby atakował jak najlepiej. Więc spoko, jestem zadowolony.
Dokładnie.
Dzięki wielkie, Adam.
Powiedzmy. Nie ma sprawy.
To kuruj się. Wszystkiego dobrego.
No, dzięki, dzięki.
I słuchajcie, pod ostatnim odcinkiem bardzo nam wzrosła liczba lajków. Z typowych dziesięciu procent osób lajkujących poszliśmy do ponad piętnastu procent. Także może tym razem uda nam się dobić te dwadzieścia procent. Bardzo by mi to pomogło. Także wbijmy pięć tysięcy lajków pod tym filmem. I powiem wam, że jestem mega zadowolony z tego trade'a. piętnastka ataku, na to liczyłem. Te I V pozostałe, no wiadomo, mogły być trochę lepsze, ale szczerze mówiąc, moim zdaniem te kilka punkcików I V na punktach życia Praktycznie nic nie zmieni, a mój styl grania w Pokemony jest taki, że lubię mieć dobre Pokemony, które są wysoko w rankingach, ale lubię też, żeby przede wszystkim były lucky i shiny. No bo gra się dla przyjemności, dla mnie bardzo przyjemnie jest mieć fajne Pokemony, które się fajnie prezentują, a shiny zazwyczaj dla mnie po prostu wyglądają lepiej, fajniej. No i lucky robi bardzo dużą różnicę, jeśli chodzi oczywiście o wzmacnianie Pokemona, bo teraz, jako że chcę zrobić tego Pokemona na pięćdziesiąty level w tym momencie, no to zobaczcie, ile wychodzi tego dustu. dwieście pięć tysięcy dustu i mam Pokemona na poziomie pięćdziesiątym. Gdyby to był nie Lucky, to by to było czterysta tysięcy dustu ponad. Gdyby to był Shadow, to by to było jeszcze więcej. Dlatego Lucky Trade'y są jedną z najważniejszych mechanik w całej grze i polecam każdemu, jeśli jest taki bardzo dobry Community Day, nabijajcie te X L-ki, zróbcie kilka tych ewolucji Shiny i zostawcie sobie na przyszłość, na właśnie ewentualne przyszłe, gwarantowane Lucky Trade'y. I teraz już mam dwa Lucky Shiny Hydreigony. Jak zobaczymy moją topkę najsilniejszych Pokemonów, to oba się tutaj mieszczą elegancko. Ten ma cztery tysiące sześćdziesiąt dziewięć, ten ma cztery tysiące sześćdziesiąt jeden i oba się mi dużo bardziej przydadzą nawet niż Yveltale, Darkraje, a zrobiłem je tak niewielkim kosztem. A jak kiedyś wejdzie jakiś lepszy Pokemon typu Dark, no to pewnie to będzie Mega, na przykład Mega Tyranitar. Na taki przypadek mam takiego Lucky Shiny Tyranitara. Jak tylko wejdzie Mega Ewolucja, to sobie tego zrobię na poziom pięćdziesiąty pierwszy, bo nawet tutaj mu dobiłem ten taki medalion za Best Buddy i oczywiście e, Mega Pokemon nie może być Shadowem jednocześnie. No i jest sens robić tylko jednego, bo możemy mieć tylko jedną mega ewolucję naraz. Także ja już mam tutaj takiego przygotowanego. Ale myślę, że jeszcze do wejścia Mega Tyrka trochę czasu minie, bo to by było zbyt dobre, żeby było prawdziwe tak prędko. Zauważyłem, że Niantic bardzo lubi Megasy wypuszczać w kolejności tak, żeby każdy kolejny Megas był troszkę lepszy niż poprzedni Mega z danego typu. No w ten sposób mamy pewną progresję w grze. Cały czas gra jest interesująca, angażująca, cały czas wychodzą nowe, lepsze Pokemony, więc cały czas jest sens grać. I nie ma takiej sytuacji, że dobra, grałem pierwsze dwa trzy lata w Pokémon Go, to teraz już nie mam w sumie po co grać, bo już i tak mam najlepsze Pokemony. No nie, bo już <laughs> jeśli grałeś w szesnastym, siedemnastym, osiemnastym roku, to tamte Pokemony już nie są dobre, brachu, nie? Może jak Mewtwo wtedy złapałeś setę i teraz mu zmienisz moveset, no to będzie dalej dobry, nie? Ale z wielu różnych typów Pokemonów jednak sporo się pozmieniało i sporo doszło nowych poczków, które są po prostu lepsze. A tymczasem, no jak to nagrywam, to jest ostatnie kilka godzin eventu mody Fashion Week. Ten event, hmm, trochę go nie doceniłem, trochę żałuję, że tak mało na nim grałem, także jeszcze chwilę pogram na nim dzisiaj, ale no niestety nie udało mi się zdobyć tego Shiny Furfrou i tego bardzo, bardzo żałuję. Może uda mi się z kimś zamienić za Shiny Furfrou. No niestety prawdopodobnie po tym evencie już nie będzie się respił znowu Furfrou. No przynajmniej tak było rok temu, że jak był Fashion Week, respił się Furfrou, potem przestał się respić, już nie dało się go zdobyć. Może na jakiś event walentynkowy coś takiego, jest taka szansa, ale wydaje mi się, że może być dosyć problem ze zdobyciem tego Shiny w przyszłości, jeśli mamy się kierować tym, co było rok temu, także Trochę w topa. Może zamiana z kimś do jakiegoś innego rzadkiego shiny będzie dla mnie dobrą opcją, no bo chcę mieć chociaż jednego shiny Furfrou właśnie w razie, gdybym jeździł po różnych krajach, żeby móc go przystrzyc do mojego shiny Pokédexu. Nazwijmy to shiny Pokédexem przystrzyżeń Furfrou, <laughs> jakkolwiek by to śmiesznie nie brzmiało. No ale cóż, Pokémony to jest gra kolekcjonerska i zawsze tak było, więc nie ma nic dziwnego w tym, że no cóż, każdy gracz Pokémon Go kolekcjonuje po prostu różne rzadkie Pokémony. A ten event jest przyzwoity w sumie nie tylko jeśli chodzi właśnie o Furfrou, ale również dla kolekcjonerów różnych rzadkich, dziwnych Pokémonów. Chociaż czy one są tak do końca w pełni limitowane, jeśli powrócą takie same najprawdopodobniej za rok, znowu na taki sam event, to już trzeba sobie samemu na to odpowiedzieć, chociaż nikt z nas nie zna przyszłości, a tymczasem odpaliłem sobie Incensa, przejdziemy się trochę po parku i zobaczymy, co z tego wyniknie. Doduo, Marini, Sentret, uuu, Exploud, Croagunk, Electrike, Glameow, Murkrow, Gothita, Kricketot, jeszcze jeden Glameow, Blitzle, Mantine. A czemu mówię, że żałuję, że tak mało grałem na tym evencie? No bo nie mam tego Shiny Furfrou, ani w ogóle żadnego Shiny nie złapałem na tym evencie. Już jutro, jak to oglądacie, zaczyna się nowy event, ale taki, gdzie nie ma żadnego nowego Shiny. Więc moja nadzieja na jakiegoś nowego Shiny w mojej kolekcji leży teraz może w Raid Hourze na Yveltala w środę. No a potem jak będzie Xerneas, to koniecznie muszę zdobyć tego Shiny, bo jest po prostu prześwietny. Duklecik, Sentrecik, Diglecik i już mam zryty berecik. Kurde, no że tego na przykład Absola nie trafiłem Shiny, to mnie boli, bo szansa jest e, zboostowana generalnie na tym evencie. jeden na sześćdziesiąt cztery. Może zbyt pochopnie oceniłem ten event. No cóż, zostawcie łapkę w górze, subskrybujcie kanał, obejrzyjcie inny film na moim kanale i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!